Wczoraj miałem okazję podróżować z klasą niższą, tak zwanym plebsem, ze względu na to, że mój prywatny samolot e, no, zepsuł się, nie wiadomo było, co z nim było nie tak, e, a musiałem być tutaj na miejscu e, o pewnej godzinie, e, żeby dokonać pewnych kontraktów e, na wiele, wiele miliardów em, dolarów. E, No i bez mojej osoby w danym miejscu, w danym czasie do takiego dealu niestety by nie doszło. No i właśnie dlatego musiałem lecieć e, klasą economy, e, Ryanairem tak zwanym, żeby po prostu dotrzeć tutaj na czas. E, No i opowiem Wam szczerze, że mm, nie było tak źle. Dlaczego tak mówię? Ze względu na to, że e, i tak spałem większość czasu. E, Po drugie, po prostu opłaciłem jedną ze stewardess, żeby tak naprawdę pracowała tylko dla mnie, e, że na przykład podnoszę rękę, ona leci szybko przed e, innymi. E, Po prostu trzeba było troszeczkę da, dać, e, sypnąć, sypnąć kasą i, i rzeczywiście nadal można było sobie wynająć prywatną obsługę. E, No i tak samo na lotnisku, żeby nie czekać z pospólstwem w kolejkach, tak samo po prostu sypnąłem kasą pewnemu e, strażnikowi granicznemu e, tutaj w Maroko i jakoś dało się przeżyć. Także czy polecam? Nie, ale jeżeli po prostu chcesz e, dokonać pewnej transakcji, pewnego kontraktu, no to musisz po prostu schować czasami wygodę do kieszeni e, i zrobić, co możesz, e, żeby po prostu dokonać swojego celu.